A ty na co czekasz? Jesteś tu tylko tymczasowo. Zakpiła teściowa, rozdając prezenty noworoczne wszystkim oprócz mnie. W milczeniu zdjęłam z jej nadgarstka złoty zegarek, który sama podarowałam jej pół godziny wcześniej, i zaczęłam pakować do toreb całe jedzenie, które przyniosłam. Mój mąż i jego bracia zerwali się, próbując mnie uspokoić, ale szybko usiedli z powrotem. Zasubskrybuj kanał, a zanim zaczniemy historię, napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Miłego słuchania. Oliwia Włodarczyk nauczyła się milczeć szybciej, niż nauczyła się mówić w tej rodzinie. Milczenie było jej tarczą, ochroną przed tym, czego nie mogła znieść. Spojrzeniami, oceniającymi słowami, których nie wypowiedziano, ale które wisiały w powietrzu. Wiedziała, że w tej rodzinie wszystko, co zbytnio przypominało jej osobowość, było niepożądane. Milczenie było bezpieczne. Milczenie nie prowokowało. Milczenie pozwalało przetrwać kolejne spotkania w mieszkaniu Aldony Jasińskiej, gdzie od pierwszego dnia jej obecność była tolerowana, ale nigdy akceptowana. Czując się jak intruz, Oliwia przemieszczała się po kuchni z mechaniczną precyzją. Dłonie jej drżały, ale nie dała po sobie tego poznać. Każdy ruch był wyuczony, pozbawiony emocji, jakby była maszyną, a nie kobietą. Nie dlatego, że nie czuła, przeciwnie, czuła za dużo. Każde spojrzenie Aldony, każdy gest, każda cisza wypełniona niedopowiedzeniami sprawiały, że serce jej przyspieszało, a oddech stawał się płytszy. Ale nauczyła się chować te uczucia głęboko, bo tu, w tym domu, nie było miejsca na jej uczucia. Aldona stała w progu, obserwując ją uważnie. Przysłuchiwała się cichym dźwiękom, które wydawały się zbyt głośne w ciszy tego mieszkania. Ruchy Oliwii były niezmienne. Starannie układała talerze, wycierała blat stołu, unikała spojrzeń. Oliwia, powiedziała cicho, ale jej głos niósł się wyraźnie w powietrzu, pełen subtelnej krytyki. Talerze nie tak, te z cienkim rantem, te są na co dzień. Oliwia nie podniosła wzroku. Dobrze, odpowiedziała, jakby była tylko częścią tego, co miało się wydarzyć. Nikodem Grabowski siedział w salonie z braćmi. Chociaż nie był wcale w tym miejscu pierwszy raz, zawsze czuł się jak gość. Stefan Duda rozłożył się wygodnie na kanapie, jakby był u siebie, rozciągając nogi w kierunku stołu, na którym leżała pusta filiżanka po kawie. Norbert Głowacki siedział obok niego, przewijając ekran telefonu, co chwilę parskając śmiechem. Zauważyłeś, że ona zawsze musi coś robić? Rzucił Norbert półgłosem, nie patrząc na Stefana. Stefan spojrzał na niego, lekko unosząc brwi.
Bo tak została wychowana, odpowiedział z uśmiechem, który nie doszedł do oczu. Kobieta bez zajęcia zaczyna myśleć. Nikodem słyszał ich rozmowę, ale udawał, że nie zwraca na nią uwagi. Jego wzrok wędrował od twarzy braci do szklanki, którą trzymał w rękach, starając się ukryć napięcie, które narastało w jego ciele. Wiedział, że w tej rodzinie nie był traktowany jak mąż Oliwii, ale jak ktoś, kto musiał pogodzić się z jej nieobecnością, z jej brakiem znaczenia. Kiedy Oliwia usiadła przy stole, rozmowy ucichły. Każdy z obecnych zamilkł, jakby oczekiwał, aż Aldona zabierze głos. Aldona poprawiła serwetkę, spojrzała na wszystkich z wyraźnym niedowierzaniem i dopiero wtedy sięgnęła po widelec, jakby chciała dać wszystkim do zrozumienia, że teraz to ona ma kontrolę. Możemy zaczynać, powiedziała, patrząc na Oliwię, jakby oczekiwała, że to właśnie ona zrobi pierwszy krok. Oliwia poczuła napięcie w ramionach. To był moment, który znała na pamięć. Wiedziała, że jeśli się odezwie, naruszy niewidzialną granicę. Granicę, która nie istniała w żadnym z zapisanych regułach, ale była równie realna jak to, co działo się wokół niej. Granicę, której nie wolno było przekroczyć, bo wiedziała, że każdy jej błąd będzie tylko pogłębiał jej izolację. Smacznego, powiedziała cicho, wznosząc kieliszek z wodą, ale nie otrzymując żadnej odpowiedzi. Nikt nie odpowiedział. To nie była wrogość. To było coś gorszego. To była obojętność, która przez lata sączyła się w nią jak powolna trucizna. Obojętność była najgorszą formą przemocy, bo nie zostawiała śladów. To było jak trwanie w martwej ciszy, w której nie było miejsca na emocje ani na prawdziwe słowa. Oliwia wiedziała, że w tej rodzinie nie była synową. Była funkcją. Funkcją, która miała spełniać swoją rolę, ale nigdy nie stała się częścią tej układanki. Siedziała tam w milczeniu, patrząc na talerz, ale nie jedząc. Znała to uczucie. Być obecnym, ale nigdy nie dostrzeganym. Była jak tło, na którym wszyscy malowali swoje własne życie, nie zważając na nią. Wiedziała, że jej rola w tym domu to bycie cichą częścią, która nie zakłóca harmonii. Nikt nie oczekiwał od niej niczego więcej. Aldona, odezwał się Nikodem nagle, przerywając ciszę, jakby coś nagle przyszło mu do głowy. Gdzie zostawiłaś te dokumenty? Aldona spojrzała na niego chłodno, z lekkim uniesieniem brwi. Na biurku. Zawsze tam je zostawiam. Nikodem skinął głową, nie czekając na odpowiedź. Zdecydowanym krokiem ruszył w stronę drzwi, ignorując obecność Oliwii, jakby nigdy jej tam nie było. Przeszedł obok niej, nie patrząc w jej stronę, a ona siedziała nieruchomo, starając się nie zwracać na siebie uwagi. Gdy Nikodem zniknął za drzwiami, w pokoju zapadła ponownie cisza.
Oliwia poczuła, jak jej ciało się napina. Wiedziała, że to tylko kwestia czasu, aż ta cisza stanie się nie do zniesienia. Patrzyła na Aldonę, która teraz spoglądała na nią znowu, jakby na chwilę zauważyła jej obecność. Możesz po niego pójść, jeśli chcesz, powiedziała Aldona tonem, który nie był zaproszeniem, ale rozkazem. Oliwia skinęła głową, wstając od stołu. Wiedziała, co ma zrobić. Znała swoją rolę. Była już na to gotowa. Czuła, że to spotkanie to tylko początek czegoś, czego nie mogła jeszcze w pełni zrozumieć. Zanim wyszła z pokoju, spojrzała jeszcze raz na Aldonę. Na jej zimne, nieprzeniknione spojrzenie. Zrozumiała wtedy, że to, co miało nadejść, będzie tylko kolejnym krokiem w utajonym konflikcie, który toczył się w tej rodzinie. Konflikcie, który miał swoje korzenie głęboko w przeszłości i który nigdy nie miał zamiaru się skończyć. Oliwia zamknęła za sobą drzwi, a w jej sercu zrodziło się uczucie, które z każdym dniem stawało się silniejsze. Uczucie, że nie ma już drogi powrotnej. Premia przyszła niespodziewanie. Cztery tysiące złotych. Przelew z tytułem, który Oliwia czytała kilkakrotnie, zanim pozwoliła sobie na reakcję. Siedziała przy kuchennym stole, samotna, z kubkiem herbaty, który dawno ostygł. Ekran telefonu rozświetlał jej twarz zimnym światłem. Palec drżał, gdy przesuwała powiadomienie w górę. Słowo premia zdawało się zbyt nieprawdziwe, jakby zaraz miało zniknąć. Ale nie znikało. W końcu szepnęła do siebie, z niedowierzaniem, jakby bała się, że wypowiedzenie tych słów na głos coś zmieni. Ten uśmiech nie był radością, był ulgą. Cichym potwierdzeniem, że jej praca, ta cicha, niezauważona, została wreszcie dostrzeżona. Przynajmniej tam, gdzie nie nosiła nazwiska Jasińska. Wieczorem, gdy Nikodem wrócił i zamknął się w swoim świecie kodów i wykresów, podeszła do niego. Stała przez chwilę za jego plecami, niepewna, czy powinna przerwać. Dostałam dziś premię, powiedziała cicho. Nie oderwał wzroku od ekranu. Zrobiła krok bliżej. Cztery tysiące. Myślałam o butach, dodała. Na zimę. Te stare już się rozklejają. Nikodem zatrzymał palce na klawiaturze, ale nie odwrócił się. Dopiero po chwili, z lekkim westchnieniem spojrzał na nią. Mama ma niedługo urodziny. Rzucił beznamiętnie, jakby mówił o czymś, co powinno być oczywiste. Oliwia poczuła, jak coś w niej osiada, ciężarem, który znała zbyt dobrze.
To zdanie słyszała tyle razy, że mogłaby je wyrecytować przez sen. Wiedziała, co oznaczało. Wiedziała, że jej potrzeby znów znikają w cieniu potrzeb tej kobiety. A Stefan i Norbert? Zapytała, próbując zachować spokój. Nikodem wzruszył ramionami. Oni coś wymyślą, ale my... my jesteśmy małżeństwem. Zamilkła na moment, po czym uniosła brwi. Czyli ja, powiedziała spokojnie, bez cienia emocji. Zawahał się, jakby szukał słów, które mogłyby ją uspokoić, ale nic nie przychodziło mu do głowy. Westchnął. Nie rób z tego problemu. Ona i tak uważa, że jesteś... no... tymczasowa? Dokończyła za niego, nie odrywając wzroku. Nikodem spuścił oczy. Milczenie pomiędzy nimi zyskało nowy wymiar. Nie było już tylko brakiem słów. Było odpowiedzią. Kilka dni później, w sklepie jubilerskim, zegarek błyszczał za szklaną witryną jak obietnica, której nigdy nie miała dostać. Stała obok niego, patrząc na srebrny pasek i tarczę z drobnymi cyrkoniami, które migotały w sztucznym świetle. Jest idealny, powiedział Nikodem, wskazując na model, który kosztował więcej niż jej miesięczne zakupy. Jest drogi, odpowiedziała, nawet nie próbując udawać zachwytu. Nie odpowiedział. Stał obok niej, jakby to było naturalne, że to ona zapłaci. I zapłaciła. Bez słowa, bez komentarza, bez cienia protestu. Przecież miała premię. W dzień urodzin Aldony wszystko przebiegało zgodnie z niewidzialnym scenariuszem. Oliwia wstała pierwsza. Kuchnia była jej przestrzenią tylko wtedy, gdy miała służyć innym. Kroiła, gotowała, mieszała. Każdy ruch miała wyćwiczony do perfekcji. Aldona pojawiła się około dziesiątej. Stała w progu, obserwując. Zupa jeszcze się nie gotuje? Zapytała, jakby wskazywała na oczywistą niedoskonałość. Mięso potrzebuje chwili, by się naciągnęło, odpowiedziała Oliwia, z trudem ukrywając zniecierpliwienie. Aldona zmrużyła oczy. Lidia by to zrobiła szybciej. Rzuciła niby mimochodem, przechodząc obok i dotykając obrusa, jakby sprawdzała jego jakość. Oliwia znała to imię. Lidia Czerwińska. Duch tej kobiety był obecny w każdym kącie tego domu. Była w zdjęciach, które Aldona trzymała na komodzie, w wspomnieniach, które opowiadała przy każdej możliwej okazji, w porównaniach, które nigdy nie zostawiały Oliwii szansy.
Ona miała klasę, dodała Aldona, przeglądając ozdobne pudełko z serwetkami. Nikodem stał w kącie salonu, przeglądając coś w telefonie. Na dźwięk tego zdania nie zareagował. Nie spojrzał na Oliwię. Nie zaprzeczył. Nie powiedział ani słowa. Oliwia wtedy zrozumiała coś, co wcześniej czuła jedynie podskórnie. Nikt tu nie był jej przeciwnikiem bardziej niż jej własny mąż. Przez cały wieczór funkcjonowała jak cień. Podawała potrawy, zbierała naczynia, uśmiechała się uprzejmie do Stefana i Norberta, którzy pojawili się z butelką wina i pustymi rękami. Aldona uśmiechała się do nich tak, jak nigdy nie uśmiechnęła się do niej. Rozmowy toczyły się bez jej udziału. Każda próba włączenia się była jak próba wejścia do pokoju bez drzwi. A pamiętasz, jak Lidia przyniosła ci ten komplet filiżanek z Bolesławca? Zapytał Stefan, najwyraźniej nieświadomy obecności Oliwii. Aldona rozpromieniła się. Oczywiście. Miała taki gust. Wszystko, co robiła, miało styl. Nikodem uśmiechał się nieznacznie, jakby chciał uniknąć konfliktu. Oliwia patrzyła na niego z niedowierzaniem. Milczał. Jak zawsze. Jak wtedy, gdy Aldona mówiła, że jej kawa smakuje jak wrzątek. Jak wtedy, gdy Norbert stwierdził, że kobieta bez dzieci nie jest kobietą. Po kolacji sprzątała sama. Słyszała ich śmiechy w salonie, a każdy dźwięk odbijał się w niej echem. Nie dlatego, że było jej przykro. Już nie. Przykrość zamieniła się w coś innego. W twardy, zimny głaz, który osiadał w środku i którego nie dało się już rozbić. Mogłaś usiąść z nami, powiedział Nikodem później, gdy leżała już w łóżku. Spojrzała na niego z niedowierzaniem. Serio? W jakim momencie miałam się wtrącić? Między opowieści o twojej byłej, a zachwyty twojej matki nad jej elegancją? Nie przesadzaj. To była przeszłość. Nie przesadzam. Po prostu przestałam udawać, że tego nie widzę. Nikodem obrócił się plecami. Oliwia długo nie spała tej nocy. Wpatrywała się w sufit, licząc oddechy. Czuła, że coś się zmienia, że pęka cienka warstwa, która dotąd jeszcze ich trzymała razem. W jej głowie układały się słowa, których nigdy nie wypowiedziała. Zegar w kuchni wybił drugą. Wstała, cicho, ostrożnie. Poszła do salonu. Pudełko z zegarkiem wciąż leżało na komodzie. Wzięła je do ręki i spojrzała przez chwilę. Blask tarczy nie robił już na niej wrażenia. Zamknęła pudełko. Wróciła do sypialni. Nie powiedziała nic, ale wiedziała, że od teraz będzie inaczej. Nad ranem, zanim dom się obudził, Oliwia siedziała przy kuchennym stole, dłonie splecione, łokcie oparte o blat.
I wtedy do pokoju wszedł Norbert. Uśmiechał się jak zawsze, nonszalancko, z nutą czegoś, co przypominało ironię. Nie śpisz? Zapytał, sięgając po szklankę. Oliwia spojrzała na niego. A ty? Miałem sen, powiedział, że Lidia wróciła. Nie odpowiedziała. Ale to tylko sen, dodał po chwili. Prawda? Wtedy spojrzała mu prosto w oczy i w tym spojrzeniu było coś, co zaniepokoiło go bardziej, niż by chciał przyznać. Prezenty rozdawano powoli, jakby każda koperta, każda torba, każdy papier pakunkowy miały znaczenie większe niż sam gest. Aldona siedziała na środku, jak królowa na tronie, a cała rodzina skupiona wokół niej czekała na jej reakcję. Na uśmiech, na uniesienie brwi, na jedno zdanie pełne aprobaty, którego nikt nie ważył się kwestionować. Stefanku, zawsze myślisz o matce, powiedziała Aldona, zaglądając do koperty z pieniędzmi, które podał jej najstarszy syn. Taki jesteś odpowiedzialny. Zawsze byłeś. Stefan uśmiechnął się skromnie, jakby był znów małym chłopcem, który właśnie zasłużył na pochwałę. Norbercie, kontynuowała, rozrywając ozdobne opakowanie drugiego prezentu. Jakie to eleganckie! Wiesz, że mam słabość do takich drobiazgów. Norbert ukłonił się teatralnie. Tylko dla ciebie, mamo. Nikodem podał jej niewielkie pudełko. Aldona rozchyliła papier powoli, z precyzją kogoś, kto ceni każdy gest. Gdy otworzyła wieczko i zobaczyła zegarek, jej twarz na moment zastygła. Palcami dotknęła metalu, przeciągnęła po bransolecie jak po czymś świętym. Złoty, szepnęła. Tylko ty, synku. Wiedziałam, że się postarasz. Nikodem uśmiechnął się, nie patrząc na Oliwię. Ona czekała. Cicho. Bez uśmiechu, bez nadziei. Wpatrywała się w Aldonę, jakby szukała jakiejś oznaki, jakiegoś najmniejszego sygnału, że i ona zostanie zauważona. Ale pakiet się skończył. Prezenty rozdano. Śmiechy ucichły. A ja? Zapytała cicho. Zbyt cicho, by to był zarzut, ale wystarczająco, by wszyscy usłyszeli. Aldona spojrzała na nią z autentycznym zdziwieniem, takim, które nie było udawane. Jakby naprawdę nie rozumiała pytania. Ty? A czego się spodziewałaś? Jesteś tu tylko na chwilę. I wtedy cisza wypełniła pokój. Absolutna. Nieprzyjemna. Rozsadzająca. Nawet Norbert zamilkł. Stefan odchylił się na oparcie fotela i nie odważył się spojrzeć na Oliwię. Nikodem opuścił wzrok. Jego milczenie było głośniejsze niż słowa matki. Oliwia wstała. Podniosła się bez pośpiechu. Zdecydowanie, z czymś, czego nikt wcześniej u niej nie widział.
Podeszła do Aldony. Wyciągnęła rękę. Zegarek błyszczał na nadgarstku teściowej jak symbol. Nie prezent, lecz znak hierarchii. Oliwia bez słowa odpięła zapięcie i zdjęła go. Aldona zamarła, jakby pierwszy raz od lat ktoś odważył się naruszyć jej przestrzeń. Nie jestem niczyją chwilą, powiedziała spokojnie, tak cicho, że każdy musiał wstrzymać oddech, by usłyszeć każde słowo. Nikodem zerwał się na równe nogi, jakby obudził się z letargu. Zwariowałaś? Krzyknął, robiąc krok w jej stronę. Oliwia nawet na niego nie spojrzała. Nie, odpowiedziała chłodno. Wreszcie jestem przytomna. Wzięła torbę. Otworzyła lodówkę. Zaczęła wyjmować pojemniki, sałatki, potrawy. Wszystko to, co przygotowała przez dwa dni z myślą o rodzinie, która nie chciała jej nawet zauważyć. To moje. Na moje pieniądze. Na mój czas. Dla ludzi, którzy mnie nie widzą. Nie gotuję. Stefan otworzył usta, jakby chciał coś powiedzieć. Oliwia spojrzała na niego i jej wzrok był tak stanowczy, tak niepodobny do tej kobiety, którą znał, że słowa zamarły mu w gardle. Siadaj, powiedziała. I usiadł. Bez protestu. Bez słowa. Nikodem patrzył na nią jak na kogoś, kogo nie znał. Jakby dopiero teraz zauważył, że kobieta, która przez lata była tłem, nagle zaczęła istnieć. Nie umiał tego zrozumieć i nie umiał tego zatrzymać. Aldona milczała. Po raz pierwszy nie miała gotowej riposty. Jej oczy śledziły każdy ruch Oliwii, która pakowała jedzenie z taką dokładnością, jakby rozliczała się ze wszystkim, co kiedykolwiek dała tej rodzinie. Norbert chrząknął cicho. Nie przesadzasz? Rzucił. Bardziej do siebie niż do niej. Oliwia zamknęła ostatni pojemnik i spojrzała na niego. Przesadzanie to to, co robicie całe życie. Ja tylko się budzę. Zebrała torby i ruszyła w stronę drzwi. Nikodem zrobił krok, jakby chciał ją zatrzymać, ale nie znalazł słów, bo nie było już słów, które mogłyby to cofnąć. Gdy sięgnęła po klamkę, Aldona w końcu przemówiła. Dokąd idziesz? Oliwia odwróciła się powoli. Tam, gdzie mnie widać. I wyszła. Nie trzaskała drzwiami. Nie było krzyku. Tylko to jedno zdanie zawisło w powietrzu. Cięższe niż cokolwiek, co kiedykolwiek powiedziała. Nikodem stał przez chwilę w miejscu, niepewny, czy powinien za nią pobiec, czy raczej pozwolić jej odejść. Ale nie zrobił nic. Aldona spojrzała na synów. Myślicie, że wróci? Norbert wzruszył ramionami. Stefan unikał wzroku matki. Nikodem wyszedł na balkon. Spojrzał w ciemność, ale nie widział jej nigdzie. A może po prostu nie chciał widzieć.
W tym samym czasie Oliwia stała na przystanku z torbami pełnymi jedzenia, które miało być dowodem miłości, ale okazało się kolejnym symbolem jej samotności. Nie płakała. Trzymała głowę wysoko. Czuła w sobie spokój, jakiego nie znała wcześniej. Telefon zadzwonił. Ekran rozświetlił się imieniem. Nikodem. Nie odebrała. Schowała telefon do kieszeni i ruszyła przed siebie, nie wiedząc jeszcze dokąd, ale wiedząc jedno – nie wróci. Za nią zostawał dom, który nigdy nie był jej domem. Ludzie, którzy nigdy nie byli jej rodziną. I mężczyzna, który przestał być jej mężem w momencie, gdy przestał być jej sojusznikiem. A przed nią coś nowego, coś nieznanego, coś, co dopiero miało nadejść. Nikodem zjawił się pod jej nowym adresem tydzień później. Nie dzwonił wcześniej, nie zapowiedział się. Po prostu stał, oparty o maskę samochodu, w płaszczu, który nosił na ważne okazje. Gdy otworzyła drzwi klatki, podniósł wzrok. W oczach miał coś, co można by pomylić z żalem, ale Oliwia nie była już kobietą, która myliła emocje. Przeszła obok niego bez słowa, ale zatrzymał ją. Przesadziłaś, powiedział. Głos miał zmęczony, jakby zbyt wiele w nim zalegało niewypowiedzianych rzeczy. To była tylko matka. Ona zatrzymała się. Odwróciła się powoli, spojrzała mu prosto w oczy. Tak długo, że sam w końcu odwrócił wzrok. A ja byłam tylko żoną? Zapytała spokojnie. Nie odpowiedział. Milczał tak, jak milczał przez ostatnie lata. Milczał, gdy Aldona wbijała jej słowa jak igły. Milczał, gdy Norbert żartował z jej braku dzieci. Milczał, gdy Stefan porównywał ją z tą, której już nie było. Oliwia zrobiła krok bliżej. Powiedz mi chociaż raz, czy kiedykolwiek mnie wybrałeś? Nikodem zacisnął usta. Szukał słów, ale ich nie było. Może kiedyś na początku było coś więcej niż wygoda. Może był zachwyt, może czułość, ale to zniknęło dawno temu. Przemilczane, zaniedbane, porzucone. Cisza między nimi była odpowiedzią i Oliwia to zrozumiała. To wystarczy, powiedziała. Nie potrzebowała już wyjaśnień. Rozwód był formalnością. Emocje skończyły się wcześniej. Gdy pakowała rzeczy z ich wspólnego mieszkania, nie płakała. Nie dlatego, że nie bolało, ale dlatego, że ten ból przeżyła już wcześniej, setki razy, po cichu, wśród ludzi, którzy nigdy jej nie słuchali.
Przeniosła się do mieszkania nad księgarnią, które należało do jej rodziców. Nie było duże, ale było jej. Nikt nie zaglądał jej przez ramię. Nikt nie kwestionował jej obecności. Nikt nie wymagał, by była kimś innym niż jest. Stanisław Baran, jej ojciec, powitał ją w progu z kieliszkiem w dłoni i jednym zdaniem: pokój jest gotowy. Nina Kruk przytuliła ją mocno, bez słów, bez oceny. Nie pytała o szczegóły. Wiedziała, że córka wróciła po coś więcej niż dach nad głową. I nie zamierzała tego niszczyć tanimi pytaniami. Wróciłaś, powiedziała cicho. Oliwia spojrzała na nią z delikatnym uśmiechem. Wróciłam do siebie. I to była prawda. Nie chodziło o powrót do miejsca. Chodziło o powrót do siebie. Do tej wersji, którą zakopała pod oczekiwaniami innych, pod powinnościami, pod wiecznym bądź cicha, bądź wdzięczna. Każdy dzień przynosił coś nowego. Pierwszy poranek, w którym nikt nie komentował jej wyglądu. Pierwszy obiad zrobiony tylko dla siebie. Bez ocen, bez korekt. Cisza w kuchni nie była już groźna. Była jej. Zaczęła pisać. Na początku nieśmiało, po nocach. Notatki, wspomnienia, myśli. Nikt jej nie przerywał. W końcu kupiła zeszyt w twardej oprawie i zaczęła wszystko od nowa. Pisała o kobiecie, która nauczyła się milczeć szybciej niż nauczyła się mówić. Pisała o niej, jakby pisała o kimś obcym. Ale z każdym zdaniem coraz bardziej rozumiała, że to była ona i że to już nie jest. Pewnego wieczoru, gdy siedzieli we trójkę w salonie, Stanisław uniósł kieliszek do góry. Za kobietę, która przestała być tymczasowa. Oliwia uśmiechnęła się. Po raz pierwszy bez lęku. Spojrzała na ojca, potem na matkę. Wiedziała, że już nie musi nikomu niczego udowadniać. Nie musi być cichą, uprzejmą wersją siebie, by zasłużyć na obecność przy stole. Telefon zadzwonił jeszcze kilka razy. Nikodem. Później Aldona. Wiadomości nieotwarte. Historie, których nie chciała już słuchać. Przeszłość przestała być jej obowiązkiem. W księgarni, którą pomagała prowadzić matka, pojawiali się różni ludzie. Czasem patrzyli na nią z ciekawością. Ale nikt nie zadawał tych samych pytań. I nikt nie próbował jej naprawić. Kiedyś do środka wszedł młody mężczyzna, który przeglądał książki o rodzinnych relacjach. Zapytał o polecenie. Odpowiedziała spokojnie, wskazując tom z delikatną okładką.
Uśmiechnął się, a ona odwzajemniła uśmiech. Nie było w tym nic więcej. Ale to wystarczyło. Wieczorami chodziła na spacery. Sama. Bez pośpiechu, bez celu. Czasem z książką, czasem tylko z myślami. Oddychała ciszą, która nie była już pustką. Wiedziała, że historia, którą przeżyła, nie była wyjątkowa. Ale była jej. Każda kobieta, która kiedyś usłyszała „jesteś tu tylko na chwilę”, niosła podobny ciężar. Teraz już go nie niosła. Była kobietą, która wyszła, która przestała czekać na pozwolenie, która zabrała swój zegarek i odeszła. I nie wróciła, bo w końcu zrozumiała, że nie była chwilą. Była zmianą.